I oto stało się. Nasi bohaterowie znów wyruszyli w poszukiwaniu przygód. Podążając za szlachetną żądzą pieniądza, dotarli do małej mieściny o wdzięcznej nazwie Abdul Ahmal Sheikh. Zmordowani długą wędrówką udali się do karczmy pod Talibem. Na kilka kielichów rozluźnienia. Gdy tak siedzieli, próbując się rozluźnić, dyskutując przy tym o minionych przygodach, podszedł do nich zakapturzony jegomość.
Yo.
Rzekł, dosiadając się do ich małego stolika. Następnie przedstawił się jako Mardes, nowy przyszły członek drużyny, wszechpotężny zaklinacz żywiołu.
Wind, water, heart, go planet!
The power is yours!
Nasi dzielni bohaterowie spojrzeli po sobie, po czym Rysiu powiedział na głos to, o czym wszyscy myśleli.
Sorry, ale teraz bardzo proszę cię, wypierdalaj stąd!
Jednakże Mardes niezrażony odpowiedział tylko.
Zdaje się, że przyszła pora, by rozliczyć cię ze wszystkich draństw.
Rysiu oczywiście przyjął wyzwanie, a Edek ogłosił, że zwycięstwo zapewni Mardesowi przynależność do ich drużyny. I oto rozpoczął się bratobójczy pojedynek. Panowie stanęli naprzeciw siebie i wymienili tradycyjne pozdrowienie.
Jesteś dla mnie kompletnym zerem. I śmieję się z ciebie cały czas. I będę się śmiać.
Rzekł z gracją Rysiu.
Nie warto tak się bronić, tylko lecieć z wiatrem. Poczekam, popatrzę, zrozumiem więcej i wtedy wreszcie sam też włączę się do akcji.
Odpowiedział mu Mardes, po czym stanął założywszy ręce na piersi i z uwagą obserwował Ryszarda. Ryszard tymczasem zupełnie niespodziewanie zaszarżował na Mardesa, chcąc pozbawić biednego zaklinacza życia jednym celnym, ukradkowym atakiem. Ten jednak nic sobie z owego ataku nie robiąc, stał dalej z założonymi rękami. Wspomniał jeno, co Rysiu skwitował krótkim, co zapewne oznaczało coś w jakimś języku. W tym momencie poruszył się święty Edward, wstał i powiedział do całej reszty gości znajdujących się pod talibem.
Move your body,
W tym momencie wszyscy goście, jak jeden mąż, poderwali się z siedzeń, by w ten oto sposób rozpocząć ogólnodostępną bójkę pospolitą. Edward tymczasem na powrót zasiadł do stołu i spytał towarzyszy, czy mieliby coś przeciwko, aby Mardes dołączył do ich drużyny. Rzekł zniesmaczony Gienek. Po chwili jednak uderzył dłonią w stół i dodał. Alagar popatrzył na wszystkich, otworzył księgę, przeczytał coś, chwilę pomyślał, po czym rzekł.
Nope.
Łysy natomiast powiedział.
Birds flying high.
A gdy reszta drużyny spojrzała na niego pytająco, dodał.
You know how I feel.
Edek uznał, że Łysy nie ma nic naprzeciw, po czym spojrzał na Mardesa i powiedział.
You are so beautiful to me.
I tak oto nasza drużyna wzbogaciła się o nowego członka.